Choć może się wydawać, że wszyscy już przywykliśmy do życia w pandemii, to nie możemy zapominać o tym, że ona cały czas trwa. I choć z jednej strony rzeczywiście ta nowa codzienność stała się naszą zwyczajną rutyną, to z drugiej strony cały czas działa na nas coś, co w psychologii nazywamy efektem świeżości. A więc to, co widzieliśmy przed chwilą, działa na nas jak najmocniej. A więc jest tak, że człowiek mijany na ulicy w maseczce, wiadomości zasłyszane w telewizji, nauczycielka, która przypomina o zdezynfekowaniu rąk, to ciągle nam przypomina o tym, że ta pandemia trwa i może wywoływać napięcie. I tu pojawia się pytanie, jak ta cała sytuacja, zarówno życie w pandemii, jak i izolacja, której doświadczyliśmy, wpływa na nasze dzieci. I tu mogę trochę uspokoić, dlatego że szczególnie martwimy się o ten rozwój społeczny, a tu pamiętajmy o tym, że szczególnie dla tych dzieci młodszych przed rozpoczęciem szkoły najważniejszą grupą społeczną jest rodzina. A tego na szczęście nikt nam nie zabrał i tu cały czas mogliśmy pozytywnie wpływać na rozwój naszych dzieci. Jest jednak pewna obawa, jak dzieci zaadaptują się do nowej codzienności, bo tak musimy o tym myśleć, bo to jest ponowne wyjście na plac zabaw, to jest ponowne pójście do przedszkola, ponowne pójście do szkoły, trochę inna codzienność nawet w sklepie spożywczym. I do tego wszystkiego musimy przyzwyczaić na nowo nasze dzieci. I to może być pewnym wyzwaniem, dlatego że z jednej strony nie chcemy potęgować w dzieciach strachu i jakoś podkręcać atmosfery, ale z drugiej strony cały czas dzieją się takie rzeczy, które zmuszają nas do tego, żeby przypominać dzieciom o różnych zaleceniach. Trzymaj dystans, zdezynfekuj ręce, ubierz maseczkę. To cały czas się dzieje. Musimy gdzieś znaleźć złoty środek. I choć z jednej strony powinniśmy dostarczać dzieciom rzetelnych, prawdziwych informacji, adekwatnych do ich wieku i dostosowanych językiem właśnie do poziomu dziecka, to z drugiej strony musimy właśnie pokazać, że to rzeczywiście jest po prostu codzienność, takie nowe realia. Co może nam w tym pomóc? Bycie bardzo, bardzo czujnym, a więc obserwowanie naszych dzieci i odpowiadanie na ich pytania. To dzieci swoimi pytaniami pokażą nam, na jaką dawkę wiedzy są gotowe. Musimy też pamiętać o tym, że strach objawia się różnie i choć my mamy takie wyobrażenie o dziecku, które się boi, jako o dziecku, które jest trochę w sobie schowane, gdzieś spuszcza wzrok, niewiele mówi, a jeśli mówi, to raczej krzyczy z przerażenia, to pamiętajmy o tym, że ten strach przyjmuje naprawdę różne twarze i często chowa się za różnymi emocjami.
Czasem to są naprawdę skrajne emocje, bo to może być złość, to może być agresja, to może być bicie, gryzienie, kopanie i naprawdę przepełnienie taką dużą dawką złości, ale to może być też ta przeciwna skala, czyli taka wielka, wielka euforia, wielka radość, skakanie po łóżku, wygłupy, żarty, coś, co dorośli często nazywają głupawką. To mogą być żarty z pandemii i nam może się wydawać, ach, on to sobie nawet z tego żartuje, ale tak naprawdę za tym może kryć się strach. I nie chodzi o to, żebyśmy teraz w każdym zachowaniu naszego dziecka dopatrywali się tego strachu, ale żebyśmy rzeczywiście byli czujni, żebyśmy sprawdzali, co za tym może się kryć. Niestety rolą dorosłego jest bycie takim detektywem pełnym ciekawości, otwartości i cały czas bacznie przyglądającym się dzieciom i sprawdzanie, co tam się za tym kryje i czego nasze dziecko może potrzebować.